Was bardzo serdecznie ponownie na moim kanale. Dziękuję, że jesteście. Dzień dobry. Dzisiejszy filmik, który będzie opublikowany, jest to filmik pod tytułem Mroczna strona kosmetyków polecanych w internetach, czyli kosmetyki, które są bardzo promowane, opiniowane, że są bardzo dobre, że zapewniają fajne efekty, ale, jedno wielkie ale, czy te efekty są realne? Po drugie, czy marka danego produktu jest etyczna? Po trzecie, czy ten produkt, dany produkt jest dla nas bezpieczny? To jest bardzo ważna kwestia i nie można sugerować się tym natychmiastowym efektem po aplikacji, że moja skóra jest natychmiastowo wygładzona, rozświetlona, rozpromieniona. Ale cały boom znika po umyciu skóry twarzy. Czyli kiedy zmyjemy ten produkt, dlaczego nasza skóra jest cały czas identycznej kondycji, w jakiej była wcześniej? Ponieważ żaden z tych składników czynnych nie może na przykład zadziałać ze względu na jakiś składnik, który zapewnia natychmiastowy efekt udawany. I dzisiaj biorę taką top trójeczkę produktów, które nie są warte złotóweczki. Nie są warte złotóweczki. I pierwszy produkt, który będzie omawiany, ja tutaj będę się posiłkował telefonem, jest to doktor Jart, chyba doktor Jart, a nie doktor Jart. Jest to marka koreańska, która jest testowana na zwierzętach. Składy tych produktów są tragiczne i maseczka taka jedna w płachcie kosztuje pięćdziesiąt dziewięć złotych. pięćdziesiąt dziewięć złotych za jedną maskę w płachcie. I tutaj doktor Jart nam mówi tak. Mhm. Innowacyjna dwuetapowa maseczka intensywnie nawilżająca do skóry suchej, która ma skoncentrowanie i długoterminowo nawilżać skórę. Przeanalizowałem wszystkie wersje tych masek i składniki negatywne, które występują, na przykład w tej nawilżającej, występują również w tamtych. Czyli, no niestety nie polecam. Skład jest bardzo długi i ja się posiłkuję stroną Sephory. Jest bardzo długi ten skład. I tutaj nie ma już e, znaczenia, że jest tyle fajnych, dobrych składników e, aktywnych, ze względu na natychmiastowe udawacze działania. Między innymi mamy zaraz po wodzie nośniki przenikania, mamy glicerynkę, mamy trójgliceryd, mamy e, nośnik przenikania, niacynamid, P E G dwieście czterdzieści H D E I, kopolimer, mikroplastik, który zapewnia sztuczny efekt takiego glass skinu, rozjaśnienia, rozpromienienia. I to jest taka warstewka, która pozostawia y, oczywiście na Waszej skórze taki efekt wygładzenia, zblurowania, ale nie jest to za Chiny ludowe żaden efekt długoterminowy i żadne substancje czynne nie mogą wniknąć głębiej. Bardzo mi przykro. A poza tym marka nie jest etyczna ze względu na testy na zwierzętach, także ona totalnie odpada. Później mamy regulator lepkości tej esencji w tej masce, mamy silikon emolient łatwo zmywalny, dimeticone jest w porządku. Mamy akrylatę sodium, akrylodimetyl, tauratę kopolimer, drugi mikroplastik.
Później mamy akrylatę, acrylic acid copolymer, następny mikroplastik, kwas akrylowy. I tutaj naprawdę, powiem Wam szczerze, nie ma znaczenia i nie ma sensu, żeby przedłużać ten film i czytać Wam dobre składniki w tym produkcie, bo one nie mają żadnego znaczenia. Ich działanie nie może zostać wykazane z naukowego punktu widzenia, ponieważ te właśnie polimery zapewniają ten efekt natychmiastowy. Czyli nawet niezależnie, czy byście tą maskę w płachcie trzymali na swojej skórze trzydzieści sekund, czy byście ją trzymali minutę, czy byście ją trzymali przepisowe piętnaście minut, efekt będzie ten sam. Czyli od razu glass skin, od razu wygładzenie, ale mikroplastik to robi. Nie ma żadnych długoterminowych efektów, czyli na przykład stosując taką maskę, dzisiaj jesteście zadowoleni, bo skóra jest w komforcie, nawilżona, a jutro skórę twarzy myjecie i efektu nie ma. Dlaczego ten efekt zniknął? Przecież ta maska miała długoterminowo nawilżać skórę. Dlaczego ten efekt zniknął? Mikroplastik. Także ja nie widzę dalszego sensu analizowania tej maski. Następny produkt, który bierzemy pod lupę, bardzo polecany w sponsorowanych firma, firma, filmach w internecie. Jest to płatna współpraca i ten koncern teraz naprawdę liczy niemałe pieniążki za reklamę, naprawdę przekraczające wiele tysięcy złotych. To jest w zależności od zasięgów, ale nie wiem, czy pieniądze są warte czegokolwiek i polecenia produktu, którego marka nie jest etyczna i składy produktów są tragiczne. Nivea Dark Spot S P F pięćdziesiąt przeciwko przebarwieniom. Cała seria tych S P F-ów Nivea jest polecana w sponsorowanych filmach. W sponsorowanych to nie są filmy ulubieńcy kosmetyczni, hity, które mi się sprawdzają. Za to jest zapłacone. Za to jest zapłacone. Także e, po pierwsze, marka Nivea testuje swoje produkty na zwierzętach, sprzedaje w Chinach i w składzie tego filtra pierwszy raz w życiu, co się Nivea udało, nie ma rakotwórczego homosalatu, czyli filtra przenikającego e, homosalatu, ale za to mamy w składzie alkohol denat, już na drugim miejscu w składzie, widzicie? Aqua Alkohol Denat. Już jest na drugim miejscu w składzie. Potajemnie zniszczona bariera lipidowa, rozpuszczony płaszcz lipidowy, trwałe uwrażliwienie, podrażnienie skóry, trądzik w wyniku uszkodzenia bariery lipidowej, totalna transepidermalna utrata wody. Wszystko ucieka. Wszystko, wszystko w ciągu kilku sekund ucieka, a wszystkie udawane substancje, polimery i tak dalej właśnie to mają Wam zakamuflować, czyli Wy nakładacie taki S P F z alkoholem i okej, on wygładził, nawilżył i tak dalej. Nie. To jest złudny efekt, to jest efekt udany, jest po prostu zakryte wszystko to, co zrobił alkohol.
I później już mamy tam właśnie mieszankę filtrów chemicznych, mamy tutaj alkohol z grupy tłuszczowych, mamy tutaj hialuronian sodu, witaminę E, glicerydy, regulatory P H i mamy kolejny cudowny składnik, czyli trisodium E D T A i on jest tutaj na końcu, widzicie? Trisodium E D T A. Jest to chelator, który niszczy bezwzględnie barierę lipidową, jest kancerogenny, jest podejrzewany w wielu publikacjach naukowych o pojawienie się glejaka, nowotwora endo, nowotworu endokrynnego szyjki macicy, jak i również nowotworów piersi. No właśnie. Cudowny składnik. Rewelacja. Ja nie wiem, czy te filmy sponsorowane są warte promowania takich produktów. Dla mnie to jest działanie szkodliwe społecznie. Ale to jest tylko i wyłącznie moja indywidualna ocena. I tutaj mamy jeszcze filtry, nawilżacze i tak dalej. To nie ma żadnego znaczenia, bo alkohol i trisodium E D T A zrobią i tak swoje. Także koncern kolejny testujący na zwierzętach, jedna wielka masakra, a największa masakra ever jest to Lancome H C F Triple Serum. To jest największa katastrofa koncernu L'Oreala, który jest wielokrotnie pozywany do sądu o przestępstwa, o naruszanie zdrowia, kradzież patentu, o oszukańcze właściwości niby na D N A skóry produktów. Wiele pozwów L'Oreal ma w sądzie i wiele spraw L'Oreal przegrało. H C F numer jeden na świecie. Nigdy w życiu, chyba numer ostatni na świecie. To serum ma cudownie przebudowywać skórę, usuwać zmarszczki. Na jego temat zrobiłem odrębną rolkę na kanale. Alkohol denat, poliakrylate, crosspolimer sześć, mikroplastik, akrylodimetyltaurate, kopolimer, akrylamidę, akryl, akrylodimetyltaurate, kopolimer, następny mikroplastik, stereatek, poliakrylate, następny mikroplastik, proszę bardzo. Później mamy w składzie zagęstniki, regulatory P H, pochodną rezorcyny, mamy hialuronian sodu, niacynamid, adenozynę, która działa przeciwzmarszczkowo. I to kosztuje prawie sześćset złotych. Serum, które nie wykaże żadnych właściwości przeciwzmarszczkowych, a będzie udawało efekt wygładzenia i zblurowania skóry do czasu stosowania produktu. Z chwilą jego odstawienia wyjdą na jaw uszkodzenie bariery lipidowej i wszystkie cudowne efekty, o których Lancome mówi, znikną. Także są to najgorsze produkty promowane w internecie, szkodliwe produkty, których nie polecam. Bierzcie pod uwagę te produkty, bierzcie pod uwagę składniki w nich występujące. Także serdecznie Wam dziękuję za oglądanie. Jeżeli Wam się film podobał, proszę o łapkę w górę i komentarz. Buźka wielka, do następnego. Hej.